Czy w Krakowie powstanie miasto przyszłości? Rzeź drzew na Kaszubach. Samorządy ledwo przędą. Brakuje im pieniędzy. Piotr Nowak, zapraszam na poranny przegląd prasy portalu infor kropka p l. A więc to koniec. Stało się to, czego obawialiśmy się wszyscy. Amerykańska Agencja Kosmiczna obwieściła, że straciła prawdopodobnie już na zawsze kontakt ze sondą Voyager jeden. Voyager jeden jest najbardziej oddalonym od Ziemi obiektem wysłanym przez człowieka. dwadzieścia dwie godziny świetlne. Tyle podążał sygnał do dzielnego kowboja, bo tak nazywano tą sondę. Sonda ta zmieniła naszą wiedzę o Układzie Słonecznym. Niesamowite zdjęcia Saturna, bajeczne zdjęcia księżyców Jowisza i wreszcie badania układu międzygwiezdnego. Gdyż Voyager jeden opuścił już nasz Układ Słoneczny w roku dwa tysiące dwunastym. Wtedy przekroczył granicę heliopauzy, czyli miejsce, gdzie prędkość wiatru słonecznego ustępuje już ciśnieniu stosunków międzygalaktycznych. Voyager jeden od trzech miesięcy był reanimowany przez techników z NASA. Niestety to już koniec. Teraz przed dzielnym kowbojem podróż, już cicha podróż bez kontaktu z matką przez przestrzeń międzygwiezdną. Za około osiemnaście tysięcy lat oddali się od Słońca na odległość jednego roku świetlnego. W roku cztery tysiące dwieście siedemdziesiąt dwa sonda minie gwiazdę Gliese cztery cztery pięć. Następnie będzie podążać wokół centrum galaktyki prawdopodobnie w nieskończoność. Kiedy Voyager został odpalony w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym, Diego Maradona miał siedemnaście lat i debiutował w reprezentacji Argentyny. To tak a propos zobrazowania sobie, jak dawno temu to było. Prezydentem U S A był wtedy Jimmy Carter. Portal infor kropka p l informuje o zmianach w prawie międzynarodowym między Polską a Ukrainą. Są to niezwykle ważne regulacje, dlatego że określają one przekazywanie przez sądy przestępców i wyroków wobec osób, które popełniają przestępstwa po tej czy tamtej stronie granicy, w każdym razie nie u siebie w kraju. Będzie zastosowany mechanizm prawny współdziałania właściwych jednostek sądowych Polski i Ukrainy. Czyli na przykład Ukrainiec, który otrzymał wyrok w Polsce, będzie mógł ten wyrok odsiedzieć na Ukrainie. Tak samo też popełnienie przestępstwa na Ukrainie przez Polaka będzie skutkować odsiadką w naszym kraju. Więcej o tych zmianach pisze Małgorzata Masłowska, dzisiejszy portal infor kropka p l.
Samorządom brakuje pieniędzy. Deficyt budżetowy wynosi dwadzieścia trzy miliardy złotych. Deficyt ten się będzie powiększać, dlatego że samorządy mają jeszcze do wykonania spore inwestycje, gdyż kończy się teraz rok rozliczeniowy z Unią Europejską. Tych wydatków jest sporo. Proszę zobaczyć na tym wykresie. Wydatki podążają ostro w górę, natomiast dochody, dochody chwieją się, są takie schodki i generalnie nie nadążają za wydatkami. Inwestycje z kolei wyraźnie wzrastają. Wyniosą w tym roku aż dziewięćdziesiąt cztery miliardy złotych. Samorządy mają problem, bo nie starcza im nie tylko na bieżące wydatki, ale również na rzeczy tak podstawowe jak wzrost pensji pracowników. Pracownicy samorządów, w przeciwieństwie do tych z administracji publicznej czy ministerstw, nie otrzymają podwyżek w wysokości dwudziestu procent. Więcej w dzisiejszym dzienniku Gazecie Prawnej pisze Łukasz Wilkowicz. Zbierają się czarne chmury nad firmą Newag, która dostarcza pociągi do polskich operatorów. Jak pamiętamy, firma ta jest oskarżana o to, że celowo wprowadzała złe kody do maszyn, aby później serwisować odpłatnie oczywiście te pociągi. Obecnie kolejne składy zjeżdżają do serwisów, a specjaliści kontrolują je pod kątem właśnie wprowadzania takich złośliwych oprogramowań. Policja, prokuratura czuwają nad wagonami, sprawdzają, co tam zostało nabrudzone. Szczególnie mocno zostały dotknięte koleje dolnośląskie, które musiały uziemić jedenaście pojazdów w najbliższym czasie. Sejm zajmie się sprawą Newagu w marcu. Miasto przyszłości może powstać w Krakowie, takie przynajmniej są marzenia tamtejszych przedsiębiorców. osiemset sześćdziesiąt dwa hektary, tyle ma liczyć taki organizm, będący połączeniem części przemysłowej. Oczywiście chodzi tutaj o ten przemysł cztery zero, ten najbardziej zaawansowany technologicznie, a także części mieszkalnej, części rekreacyjnej. To ma być piętnastominutowe miasto, gdzie wszędzie będzie można przejechać rowerem, komunikacją miejską, bądź też po prostu pieszo. Ma on obejmować teren dzielnic Płaszów, Rybitwy i Złocień. Wychodzimy naprzeciw potrzebom obecnych i przyszłych mieszkańców, planując w tym obszarze budowę także różnego rodzaju budynków użyteczności publicznej, szkół oraz innych placówek kulturalno-oświatowych, centrum handlowych, obiektów sportowych, mówi Robert Kuzianik, jeden z autorów planu. Chodzi o stworzenie przestrzeni urbanistycznej, w której wszyscy mieszkańcy mają dostęp do miejsc pracy, usług, handlu, rekreacji i wszelkich udogodnień. To dzisiejszy Puls Biznesu.
Niesamowite barbarzyństwo miało miejsce w Człuchowie. To jest województwo pomorskie. Tam gmina zleciła uporządkowanie drzew, które rosły przy drodze, bo tam odbywało się utwardzanie drogi. Tymczasem panowie z firmy, która dostała to zlecenie, okaleczyli drzewa będące pomnikami przyrody. Widok jest naprawdę wstrząsający. Sześciometrowe dęby, mam tu na myśli oczywiście objętość, zostały okaleczone, ogołocone praktycznie z gałęzi. Czegoś takiego w mojej długoletniej karierze jeszcze nie widziałem. To nic innego jak dewastacja drzew, które powinny być pomnikami przyrody. Wykonano tu cięcia pięćdziesięcio czy stukrotnie większe niż było to konieczne do usunięcia tak zwanego posuszu fizjologicznego. To dzisiejsza Gazeta Wyborcza. Dziękuję Państwu serdecznie. To był poranny przegląd prasy portalu Infor. Jutro spotka się z Państwem moja koleżanka Dorota Mandes, a jeśli chodzi o mnie, to pojawię się w przeglądzie w czwartek. Kłaniam się nisko i życzę dobrego dnia. Piotr Nowak.